Przede wszystkim chciałem tylko powiedzieć, umową, którą podpisaliśmy, to jest na ponad 334 tysiące złotych. 334 tysiące złotych. To jest bardzo duża kwota, która pójdzie na remont mieszkań położonych w Łękawicy. Tymczasowo one będą też pomocne, ponieważ do tej pory na terenie naszej gminy są osoby, które korzystają z uprzejmości naszego kraju i pochodzą z Ukrainy, tam gdzie ta wojna się dzieje. Natomiast to są mieszkania, które są w naszym zasobie komunalnym i docelowo będą służyć naszej lokalnej społeczności. Kwota 334 tysiące w tym momencie dla gminy naszej, której budżet ok, jest tam 100 milionów, ale to są wydatki bieżące. Te mieszkania już wiele, wiele lat czekały na ten remont. One już służyły do tej pory. Pierwsza w ogóle rodzina, która przyjechała, to była z Ukrainy, była właśnie w tych mieszkaniach. One zdecydowanie wymagały renowacji, odrestaurowania i jesteśmy ogromnie wdzięczni, że Państwo jako firma zgodziliście się nam wspomóc, bo naprawdę te pieniądze będą służyć już długie, długie lata. Z Państwa firmą współpracujemy już kilka lat i cały czas możemy tylko powiedzieć i wypowiedzieć się w samych superlatywach. Nie dość, że profesjonalnie, nie dość, że wszystko jakość bardzo dobre, no to jakość tej współpracy, a to jest też ważne, kontakty są wyśmienite, dlatego gratuluję tej kadry, którą Pani tutaj prezes, cały zarząd zatrudniacie, bo to są naprawdę wysokiej klasy ludzie, świetni specjaliści, ale nie tylko w tej branży budowlanej, remontowej, bo pewnie takich by wiele znalazł, ale też w relacjach do ludzi. A to już ciężko jest spiąć, żeby tak ta koniunkcja się tak w tych wielu punktach spięła. Dlatego jako przedstawiciel mieszkańców jestem bardzo, bardzo Państwu wdzięczny za to, że na długie, długie lata mieszkańcy będą korzystać z tych lokali, bo to są lokale, gdzie ktoś może i zamieszkać, ale wiele mieliśmy takich przypadków, że występuje pożar, że jest zalanie i nie mamy co z nimi zrobić, z tymi ludźmi. I czasami to jest rok, półtora, kiedy te osoby muszą w tych lokalach przebywać, a to też chodzi o to, jest XXI wiek, żeby to było w jak najlepszych warunkach. No i dlatego jesteśmy wdzięczni, że tak przyszłościowo rozwiniemy się i to będzie zrealizowane dzięki Państwu. To jest tylko tak krótko tytułem wstępu, natomiast tutaj dla Państwa dziennikarzy bardzo bym prosił, żeby tutaj Państwo udzielili wywiadu, bo naprawdę wdzięczność jest z naszej strony ogromna, a Pan skarbnik <laughs> może powiedzieć, jak to jest, gdzie wydatki inwestycyjne to jest zupełnie inna półka, jest nam łatwiej realizować, ale wydatki bieżące, gdzie jest indywidualny wskaźnik zadłużenia gminy, gdzie tutaj te pieniądze, 10 tysięcy przeznaczone na remont, to jest czasami więcej niż milion na inwestycje, bo tak to w tych wskaźnikach wygląda.
Brzmi to tak dziwnie troszeczkę, jak to się słyszy, ale tak ustawodawca pomyślił, że mamy inwestować.
Tak. Dokładnie.
Przekładając na budżet domowy, to można powiedzieć, że ktoś nam mówi, że nie stać cię na chleb, ale możesz sobie kupić piąty telewizor.
Tak to mniej więcej wygląda.
Dokładnie tak.
Znamy te realia, niestety.
No możemy kupować telewizory, możemy kupować lodówki, ale nie mamy kasy na prąd.
A remont jest wydatkiem bieżącym i cieszymy się, że no dla nas to jakby jest inwestycja za milion.
Tak.
To co pan mówi, powiedzmy 300 tysięcy, ale we współczynnikach to ma dużo większą wartość.
Dokładnie tak. Ona ma dużo, dużo więcej, dużo większą wartość.
Także super.
Dlatego tym bardziej jesteśmy wdzięczni.
To ja może podziękuję w imieniu firmy, ale trochę sprostuję, bo ja nie zarządzam całą firmą Leroy Merlin, ale fundacją. Raptem 3 osoby. Kolega doszedł, jest naszym specjalistą od tego projektu od 2 lat. Natomiast przekażę prezesowi, dziękuję, tę peanę na temat firmy. Ale tak, no my jesteśmy ściśle związani, ponieważ fundacja jest fundacją korporacyjną i powstała na terenie firmy Leroy i to nasi pracownicy poprosili i jakby mieli petycję, zgłaszali petycję, żeby taką fundację założyć, bo chcieli pomagać i tutaj są przedstawiciele właśnie takich pracowników, którzy oprócz tego, że pracują na co dzień i sprzedają te produkty, które mamy w firmie, to jest ich zawód, handel, ale też chcą robić coś dobrego dla lokalnych społeczności. Tak naprawdę im się należy podziękowania, bo to oni jeżdżą, oni pytają i oni też przyjmują te zapytania, wnioski i potem je realizują, a to jest duża praca. My mamy też takich wolontariuszy w takich grantach lokalnych, którzy idą i wykonują te granty. Tutaj to jest trochę inny rodzaj grantu, bo jest za duży, żeby posłać ludzi, no bo jednak muszą handlować, a nie zajmować się stolarką i budowlanką, ale to, że wkładają swój czas w przygotowanie zamówień, koordynacji całego projektu. Niektóre projekty zajmują rok. Niedawno Stanisław skończył projekt, który trwał rok i 2 miesiące w Tarnowie na Świętej Anny Bursa, więc to nie są łatwe rzeczy, pogodzić pracę i pogodzić dodatkowo wolontariat, który też myślę, że robi mu dobrze, bo chłopak wygląda dobrze i lubi to, co robi.
Dziękuję.
A obok Stanisława jego szef, który też spina całość, więc i zezwala, i pozwala na to, żeby Stasiek oprócz swojej pracy też dodatkowo włączał się w takie inicjatywy, bo też to, co jest ważne, firma daje możliwość pracownikom, bo daje, znaczy oni mogą to robić też w czasie pracy, więc dodatkowo gdzieś udostępniamy ten czas, żeby oprócz właśnie handlu zajmowali się czymś, co lubią albo co im przynosi satysfakcję po prostu. Cieszymy się, że jesteśmy znowu w okolicy Tarnowa, bo mówię, niedawno stąd wyjechaliśmy, podpisując aneks do jednej z umów, więc jesteśmy znowu. Dzień dobry, witamy.
Witamy, witamy.
<laughs> Tym bardziej w Skrzyszowie.
Bardzo się cieszymy. Ja tylko jeszcze dodam, że my na przykład wiemy, znaczy nie na przykład, wiemy, jak te lokale funkcjonują później.
Mhm.
Jeżeli jest pożar, a takie sytuacje miały miejsce na terenie naszej gminy, jeżeli jest rodzina i w ułamku sekundy oni dowiadują się, że wszystko tracą, to naprawdę oni są zdruzgotani i my takich lokali potrzebujemy bardzo.
Tak. Tracą wszystko, tak.
I jak oni się przeprowadzają i widzą, że jest pomoc ze strony samorządu i te warunki będą jeszcze godne, no to naprawdę Inaczej, my się jako ludzie czujemy tak podle i w momencie, kiedy nam inni ludzie pomagają poprzez instytucje, jakby zupełnie momentalnie psychicznie stają na nogi.
Mhm.
I ilekroć pomogliśmy, ci ludzie później remontowali swoje budynki, domy, domostwa, ale w zupełnie innych takich innych nastrojach, bo widzieliśmy, no ja zawsze na taki przypadek jeżdżę, bo to są bardzo indywidualne przypadki i dzięki Bogu takie nieczęste, to stan psychiczny tych ludzi jest fatalny, ale w momencie, kiedy oni są zaopiekowani, idą, to później jest ten power do działania zupełnie inny i to naprawdę będzie procentowało w wielu, także fundacja również, jak widać, bardzo, bardzo sprawnie działa.
Mhm. Jasne.
Pani prezes tutaj bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Ja bym powiedział dwa słowa. Ja się nazywam Karol Poprawa i zarządzam Funduszem Solidarnościowym w całej Polsce. My tych grantów wykonaliśmy ponad 60, ale faktycznie do Tarnowa, do powiatu tarnowskiego wróciliśmy i jesteśmy po raz pierwszy w waszej gminie, ale również odpowiadaliśmy za remont bursy w Świętej Janny, tak, w bursy, w której przebywają uchodźcy z Ukrainy. I tak jak wójt wspomniał, to bardzo ważna pomoc i to dla nas jest ogromny priorytet, żeby to były dobra, które są trwałe, które będą pomagały na co dzień przede wszystkim lokalnej społeczności, bo my się stąd też wywodzimy, też jako sklep czujemy się jej częścią. Mamy wielu klientów z państwa gminy, ale też pracowników choćby nawet, więc jesteśmy tutaj mocno związani. Jak wójt wspomniał, prężnie działający zespół, bo to nie jest taka zasada, że tak często wracamy tam, gdzie mamy sklep, tylko faktycznie to zaangażowanie tutaj czy Staszka, czy dyrektora jest bardzo duże i to umożliwiło tutaj powrót i Marcina tak też oczywiście. I cieszymy się, że to będzie służyło, miejmy nadzieję, jak najdłużej. My ze swojej strony dokonamy wielu starań, ale trzeba też sobie powiedzieć, że kwota jest niebagatelna, tak jak wójt wspomniał, również dla nas i dla naszej fundacji.
Dokładnie. Bardzo dużo.
Co za tym idzie, ten proces trwał dość długo i też chciałbym bardzo podziękować za profesjonalizm ze strony gminy, ze strony wójta, za cierpliwość w oczekiwaniu i naprawdę ja osobiście jestem szczęśliwy, że udało nam się dzisiaj sfinalizować i podpisać tą umowę i będziemy mogli wkrótce zacząć działać.
Bardzo dziękuję. To od nas dziękuję.
Dzień dobry, Łukasz Kaczmarczyk, dyrektor sklepu Leroy Merlin w Tarnowie.
Właśnie powiedzmy o tym, jaki zakres tego remontu i co tutaj będzie się działo.
Kwotę prawie 300 tysięcy przeznaczamy na wyremontowanie dwóch mieszkań i to będą dla 12 osób co najmniej do zamieszkania. To będzie remont generalny. Między innymi zadbamy o to, żeby wymienić podłogi, odmalować ściany, ocieplić strop. Dzięki temu zadbamy o stronę ekologiczną, ale też ekonomiczną tych mieszkań w przyszłości, więc miasto będzie na pewno mogło na tym skorzystać też pod względem utrzymania tych mieszkań. Myślę, że po prostu zadbamy o to, żeby te warunki mieszkaniowe były jak najlepsze dla tych osób, które dzisiaj za te pieniądze możemy to zapewnić.
Może Wiecie, ile to będzie mieszkań wyremontowane, czy to już od strony gminy?
To są dwa mieszkania, czyli w sumie dedykujemy tam 6 osób na mieszkanie. Będzie można, taka kubatura wystarczy, żeby zapewnić tym osobom miejsce.
Agnieszka Bolek, jestem prezeską Fundacji Leroy Merlin w Polsce.
W takim razie powiedzmy o działalności tej fundacji, o tej działalności właśnie tutaj w gminie Skrzyszów. Dlaczego przyjechaliście tutaj podpisać tę umowę?
Tak, fundacja działa już 12 lat. Jesteśmy we wrześniu, skończymy 12 lat dokładnie. I zajmujemy się grantami remontowymi. Więc też między innymi dlatego tutaj jesteśmy, bo gmina potrzebowała wyremontować mieszkania dla uchodźców. O takim projekcie związanym z Ukrainą, nad takim projektem pracujemy od 2 lat, natomiast przez ostatnie 12 lat tak naprawdę pracowaliśmy nad projektami remontowymi w trochę mniejszym wydaniu, bo są to tak zwane minigranty, które realizują nasi wolontariusze ze sklepów. Takich grantów zrobiliśmy mnóstwo, bo ostatnio naliczyłam ich około 860 już w całej Polsce. Wolontariuszy mamy też sporo, bo przez te 12 lat przewinęło się około 3000 osób, które poświęcają swój czas, energię dodatkowo w pracy i poza pracą, żeby takie granty wykonywać. Jesteśmy w Skrzyszowie na zaproszenie naszych wolontariuszy ze sklepów z Tarnowa, którzy zauważyli tutaj problem związany właśnie z tym, że uchodźcy z Ukrainy mieszkają w słabych warunkach i chcieliśmy te warunki poprawić, mając też na uwadze to, że mieszkania zostają w gminie na zawsze i gmina będzie mogła z nich korzystać również dla swoich lokalnych osób, które tu mieszkają, poza Ukraińcami oczywiście.
Czyli te środki są dedykowane na te dwa mieszkania 6 osób, tak?
Te środki są dedykowane na te dwa mieszkania dokładnie.
Proszę mi powiedzieć, grant, on na czym polega? Czy to jest kwota finansowa, czy wy po prostu remontujecie, wyposażacie?
My za każdym razem przekazujemy kwoty, znaczy przekazujemy produkty, plus naszych montażystów uruchamiamy, którzy ten grant wykonują. W przypadku małych grantów lokalnych robią to nasi wolontariusze, w przypadku tych dużych ukraińskich, gdzie remontujemy już naprawdę duże powierzchnie, wykonują to montażyści, którzy mają z nami w Leroy podpisane umowy z firmą Leroy Merlin.
Ten remont, to właśnie Pani mówi o montażu, czy to jest właśnie, nie wiem, malowanie, wymiana podłóg, czy to są meble, jak to wygląda, czy to co potrzeba?
To jest remont całościowy. Tam jest, nie pamiętam teraz dokładnie, natomiast wydaje mi się, że w momencie, kiedy wchodzimy do mieszkań, to praktycznie burzymy je i budujemy od nowa, w sensie takim, że składziemy podłogę, malujemy ściany. Czasem jak jest trzeba, robimy też elektrykę, robimy hydraulikę, czyli wszystko, co trzeba wykonać, żeby to mieszkanie było godne do życia. Więc to są grube remonty, naprawdę.
Będzie to remont dwóch mieszkań komunalnych położonych w miejscowości Łękawica. Kwota, którą dofinansowania to jest ponad 334 tysiące złotych. Te mieszkania bardzo są nam potrzebne, ponieważ dochodzi w gminie do wielu różnych zdarzeń. No nie tak dawno mieliśmy w gminie tylko, mówimy tutaj o pożarach i innych zdarzeniach, ale Na ten moment mogą pomóc osobom, które przebywają tutaj z Ukrainy, gdzie tam toczy się wojna, natomiast docelowo będą one służyły mieszkańcom nie tylko w razie jakichś kataklizmów, ale czasami są różne sytuacje życiowe. Czasami no, dochodzi do pewnych spięć, jest potrzeba, żeby ktoś przez jakiś czas mógł zamieszkać i właśnie temu celowi te mieszkania mają służyć. Do tej pory te mieszkania nie były w najlepszej kondycji. Dzięki właśnie pieniądzom pozyskanym z Fundacji Leroy przy pośrednictwie,
Jak długo potrwa ten remont?
remont, no myślę, że się w kilka miesięcy zmieścimy. To szacujemy, że 3-4 miesiące? No, myślę, że około 3 miesięcy potrwa cały remont. Natomiast kwota ważna jest, bo to jest naprawdę ponad 300 tysięcy złotych na wydatki bieżące, gdzie w kwestii samorządu jest to bardzo dużo, bo ciężko nam jest pozyskać pieniądze na remonty, gdzie dzięki klasyfikacji budżetowej są one bardzo obostrzone pewnymi rygorami i no, możliwością wydawania, dlatego tym bardziej się cieszymy, że sprawność pracowników i przychylność firmy zespoliły się i zaowocowały dofinansowaniem w kwocie ponad 300 tysięcy złotych, gdzie, tak jak powiedziałem, docelowo na ten moment będą między innymi wspomagać osoby, które przebywają na naszym terenie z Ukrainy. Co ciekawe, pierwsze osoby na terenie gminy Skrzyszów, które z Ukrainy uchodziły, mówimy tutaj o rodzinie z dziećmi, to właśnie zalokowały się w Łękawicy. Natomiast docelowo miejmy nadzieję, że ta wojna szybko się kończy i trwały majątek zostanie w zarządzaniu gminy i tak jak mówię, w trudnych, ciężkich sytuacjach będzie służył mieszkańcom naszej gminy, żeby no, w tych kryzysowych sytuacjach być im pomocnym.
Te dwa mieszkania w Łękawicy, to jest dom, to jest blok, jak to wygląda?
To są mieszkania, które są położone przy szkole podstawowej, także w samym centrum, lokalizacja świetna, no, wszystko na miejscu, więc tym bardziej te lokale no, będą się cieszyć na pewno wielkim obłożeniem, używaniem, ale tak jak powiedziałem, w razie pomocy, kiedy komuś ta pomoc będzie potrzebna, to te mieszkania będą służyć właśnie no, tym najbardziej potrzebującym.
One są komunalne, tak?
Tak. W naszym lokalnym zasobie nieruchomości znajdują się, właścicielem jesteśmy my jako gmina.
A kiedy start prac?
No myślę, że start gdzieś koło miesiąca, za miesiąc gdzieś te prace wystartują i no w tym roku będzie to jeszcze wszystko oddane, rozliczone i no, bardzo duży ubytek, wydatek zrealizowany będzie pieniędzmi, które zostały pozyskane z zewnątrz. No cieszę się właśnie, dziękuję tutaj wszystkim pracownikom, że tak bardzo się angażują i potrafią szukać różnych źródeł. Bo nie mówimy tutaj o pieniądzach z różnego typu programów krajowych czy programów zewnętrznych, unijnych. To są pieniądze z fundacji Leroy Merlin, zupełnie takie inne źródło dofinansowania, bardzo ważne, bo mówię, kwota ponad 300 tysięcy, dokładnie 334 z drobnymi, to jest pokaźna kwota, nie tylko nawet na remont, ale na jakieś inwestycje, bo za tę kwotę to można już wiele rzeczy zrobić.
I jesteśmy wdzięczni, cieszymy się i idziemy do przodu.
Panie wójcie, gdyby nie te środki, no to chyba o ten remont byłoby ciężko tych mieszkań.
Ciężko, ciężko i na pewno nie na takim poziomie, bo z tego, co przyglądaliśmy, to jeżeli fundacja, firma Leroy biorą się do dzieła, to jest to zrobione na wysoki błysk, na wysoki połysk, ze świetnymi materiałami i naprawdę jakość wykończenia jest topowa.
Dziękujemy.
Dzięki.